Gwardia Koszalin w trzeciej kolejce spotkań podejmowała na własnym boisku Energetyka Gryfino. Choć faworytem wydawała się drużyna koszalińska, to jednak rywala gwardziści lekceważyć nie mogli. Spotkanie udanie rozpoczęli goście. Już na samym początku drużyna ta objęła prowadzenie po golu Sebastiana Szycha. Było to jedno z piękniejszych trafień tego sezonu.
W trzeciej minucie potężnym strzałem z dystansu.
Pół godziny kibice musieli czekać na odpowiedź Gwardii. Świetna akcja drużyny koszalińskiej wykończona golem Kosuke Ikegami.
I w trzydziestej minucie
Jeszcze w pierwszej połowie gwardziści mieli świetną okazję do tego, by objąć prowadzenie. Piłka trafia do Ikegami, broni bramkarz, dobitka Morawskiego, ale piłka trafia tylko w słupek. W drugiej części to koszalinianie byli stroną przeważającą. Już na samym początku tej odsłony gol na dwa do jednego Daisuke Shibusawy. Takie bramki zdobywają najlepsi piłkarze świata, a tutaj na boisku w Koszalinie Daisuke Shibusawa potwierdza swoją wysoką dyspozycję. Kiedy wydawało się, że spotkanie toczy się pod dyktando gwardzistów, kontratak w wykonaniu Energetyka i Maciej Stańczyk tak niefortunnie interweniuje, że kieruje piłkę do własnej siatki. Od tego momentu było dwa do dwóch. Końcówka spotkania. Wyprowadza piłkę Marek Zdanowicz i doznaje kontuzji, traci piłkę. Rywale w kontrze. Rafał Komar zdobywa bramkę decydującą o losach spotkania. Ostatecznie Energetyk rozstrzyga losy na swoją korzyść, a dla Marka Zdanowicza wydaje się, że ta kontuzja
po błędzie Marka Zdanowicza.